Witam dzisiaj sobota. Koty nakarmione, łażą za mną non stop. Działamy. Bocianów nie otwierałem, bo raz, że jest mglisto. Patrzcie. Więc dzisiaj przesiedzą chyba w budzie. Wędzarnia już się pali, już temperatura osiągnięta. Czekam tylko na mięso, lada chwila nadjedzie. Boćkom tym kupiłem taki większy żernik, a ten stary wsadzę tym, bo on jest trochę obsrany, że tak powiem. I bardzo dobrze. A i tu zacząłem płyty, zacząłem, zacząłem płyty układać, zaraz biorę się za docinanie. Rozciągam przedłużacz, cement kupiony. I to tak właśnie. Jest tam trochę dziur w ścianie, ale to się nie przejmujemy tym, bo obity. Eee, coś chciałem powiedzieć. Eee, no i bocianów nie wypuszczam, bo się żernik nowy, tu działam, tu się wystraszą, jeszcze zrobię, później biorę się za sprzątanie. Dzisiaj pracowity dzień, co ja chciałem jeszcze powiedzieć. No, także czekam na mięso. Powoli działam. A, no i wstawię ten żernik stary z, z obsrany i nawet go nie będę czyścił specjalnie, żeby te świeże bociany przy, przyzwyczajały się już tu do nowych bakterii w moim gołębniku. Tak, bo to zawsze jest szok. Każde przyniesienie gołębi to jest ryzyko. No tu trochę będą miały kwarantannę, ale też jednocześnie, żeby już tych bakterii od moich boćków, żeby się ba- te bakterie mieszały ze sobą. No. Ja właśnie zrobiłem sobie chwilę przerwy, żeby coś dla was nagrać. Tak, palę papierosy, popalam. Nie za dużo, ale popalam. Czasami jak usiądę, to popalam. Także dzisiaj bociany siedzą. Teraz że mglisto, mówię, drugie tu nie chcę ich straszyć, bo później może nie będą chciały wejść do budy, bo to nigdy nic nie wiadomo. Posprzątam gołębnik, wyleję podłogę i jutro. Jutro muszę dzisiaj wylać podłogę, bo jestem umówiony z panem Jark-, Jarkiem na jutro, bo chciałem przełożyć, ale już ma połapane, czekają, więc, więc jutro pojadę, więc dzisiaj musimy tutaj, ta podłoga musi powstać. Nawet kosztem tego, że gołębnika nie posprzątam, najwyżej gołębnik w niedzielę będę sprzątał. Ale tak czy siak gołębnik też muszę posprzątać, bo, bo kiedy jak nie w weekend. Te koty się popasły, grubasy są. A kurczę, ciągle głodne, miauczą, nie dają mi przejść. No zobaczcie, jak ten stary grubas to niezły, co? No, wędzenie trwa pewnie z półtorej godziny, jak nie lepiej. Tam termometr, widzicie, zamontowałem, żeby mniej więcej wiedzieć temperaturkę. Teraz trochę wzrosło, zatkałem.
I bawimy się. Podłogę dociąłem. Przygotowałem się do tego. Do zalewania cementem teraz. Dobra, podłoga wylana. Teraz tylko sprzątanie gołębnika. Także tak. Bociany dzisiaj zamknięte, bo coś wariowały. Nie chciałem ich wypuszczać, bo... O, młoda widyneczka już się z bocianem parzy tam daleko. A jakże praca wre. Teraz przyszedłem sprzątać budę. Dzisiaj pracowita sobota. Zaraz boćki przegnam na drugą część i na wolierę. I się od tamtej strony biorę, bo już spore wieżyczki się porobiły z podłogi. Dra. Ale niczym nie będę sypał, chociaż mam to do sypania, ale nie będę sypał, bo tak jak mówię, później to chyba na nich osiada ten pył i one strasznie, strasznie się kąpią później. A jakoś one się kąpią, nawet jest mróz. My zamarzamy, a one się kąpią i, i się hartują. A moja gwiazda, co nie chce chodzić. Jest teraz, to widać jak ciasno. Dzisiaj taki trochę mniej gołębiarski film, ale później jak wysprzątam, to znowu coś tam dogram, chociaż już się późno robi. Powiem wam, że dzisiaj boćki są jakieś pobudzone. Normalnie ciągle wylatywały na wolierę i to z taką energią. Tutaj żółta woda, B-kompleks, ale nie wypiły. I to tak. Jestem w połowie. Jutro jadę. Jutro jadę ten. Eee, jak to się nazywa? O, moja gwiazda przyleciała. <laughs> Fajna jest. Kosmy poobcinane. O, tam pomocnik mój pracuje. <laughs> A ja sprzątam gołębnik. Mówię, dzisiaj fajnie i cieplej można posprzątać. Mówię, bociany takie pobudzone, że aż bałem się otwierać. Nie wiem, czy one boją się mojego pomocnika, czy coś. Jutro jadę po boćki, także coś tam dogram. Znowu pokażę wam je. A dzisiaj taki krótszy, gospodarczy film obejrzycie. Jakie postępy są. Mam nadzieję, że mam nadzieję, że ten, że zaschnie do jutra ta podłoga. No dobra, sprzątam, bo połowę posprzątałem, a jeszcze z podłogi nie posprzątałem. Dziś niedziela, wczoraj była sobota, nie wstawiłem filmu. Dzisiaj przywiozłem bociany pana Jarka bez kosmów. Równiutko czterdzieści sztuk. Buda przygotowana, posypane. Pan Jarek kazał pszenicy nasypać, a więc trochę nasypałem pszenicy. Zaraz im wodę wstawię i wpuszczam. Nagram w budzie. Niech już się nie męczą w tej klatce. No i siedzą w budzie. Jeszcze się nie odnalazły. Pan Jarek wybierał piętnaście par powinno być. Duki są duże, bo to była buda dla pocztowych, to spokojnie się poznajdują, niech się trochę uspokoją. Są i bose jak ten, ale są i w smyrkach jak ten, co wystaje. No, są wystraszone, dopiero siedzą dziesięć minut tutaj. Rozpatrzą się. Dobrze będzie. Także dzisiaj tyle. Bociany bez kosmów dla jednych bociany, dla drugich koczki. Niech tam. To tak jak z Budapesztem sportowym. Dla jednych to Budapeszt sport, dla drugich to koczek. O. Także i tutaj są koczki bez kosmów. Tu są koczki z kosmami. Dzisiaj ganiałem te koczki z kosmami i ten. A jaszcząb mnie atakował. Dzisiaj strasznie ostro. Dzisiaj mgła jest znowu. Widzicie, mgła jest. Takich podniósł do góry, że już ledwo, już mało co jej widziałem w górze przez tą mgłę. Dzisiaj długo atakował, nie odpuszczał, ale nic na szczęście nie wziął.
<clears throat> Beton albo zasech, albo zamarzł. W każdym razie położyłem taką, miałem trochę takiej plecóweczki. Idę jeszcze im wody tutaj dam. I niech siedzą. Tutaj siwy bociek huczy do tej bocianeczki, co tu poleciała. To jest jedyna para tych siwych od brata, którym kosmów nie obcinałem, bo one i tak nie latają, to po co? Tak, zgniła pogoda dzisiaj, mglista. Ale boćki odebrane. Chociaż dzisiaj trochę problemów było, bo... Ale nie będę wam o nich mówił, w każdym razie udało się bociany odebrać. <laughs> Bociany lub koczki, no. Niech tam będzie, jak się nazywają, tak się nazywają, no. Dobra. Pozdrowienia z Bocianowa. I do następnego razu. Dzięki wszystkim za oglądanie, subskrypcję. W tygodniu coś tam postaram się dograć. Zobaczymy, jak tam się bociany już e, zadomowią. I to tyle na dzisiaj. Jeszcze raz dzięki.